Dzisiaj będę dostarczał zamówienia ze sklepów na apce Xpress Delivery. Praca na tej apce jest nieco inna niż na standardowych apkach z dostawą jedzenia, bo zamówienia można rezerwować z wyprzedzeniem na giełdzie i ma się dwie godziny na odebranie i dostarczenie przesyłki. Udało mi się zarezerwować siedem paczek do odbioru, nie z jednego sklepu, z kilku. I w międzyczasie będę dokładał kolejne paczki po trasie, żeby zmaksymalizować zarobek. Na Xpress Delivery również są wyzwania i dzisiaj można zarobić trzydzieści złotych za dostarczenie sześciu przesyłek. Jeśli uda mi się dostarczyć dwanaście przesyłek, to zarobię sześćdziesiąt, jak osiemnaście to dziewięćdziesiąt złotych, także dzisiaj może być dobra kasa do zarobienia, tym bardziej, że jest pogoda, jak widzimy, deszczowa. A nie mówiłem wam, dokąd jedziemy. Jedziemy do Hebe, tam odbiorę cztery przesyłki. Chciałem pięć, ale system nie pozwoli, nie wiem dlaczego, bo w informacji jest napisane, że można siedem maksymalnie paczek odebrać. Może dlatego, że jestem zarejestrowany jako dostawca skuterowy. Dzisiaj niby mrzawka, ale powiem wam, że dla mnie to nie ma różnicy, jak jadę. Tak samo moknę. Zazwyczaj paczki się odbiera przy kasie, a w Hebe kasy są na samym końcu sklepu. Dzień dobry, można odebrać paczki? Sikorskiego trzy H i Sikorskiego siedem K. Piękna dwadzieścia pięć C.
Tęczowa?
Tak, jakby się zmieściło, to może wziąłbym piątą, tylko że system nie chce pozwolić.
Nie mamy etykiety, także <laughs> nie trzeba.
Aha.
Tu mamy cztery
Trzeba w każdej paczce zeskanować kod Q R. Do pierwszych dwóch klientów mam nieco ponad cztery kilometry. Akurat fajnie się złożyło, bo dwie paczki wiozę na tą samą ulicę i zarobię podwójną kasę. Tu się da w lewo? Nie można. Co ta nawigacja jakaś do bani? No tak, ulica jest częściowo przebudowana i nawigacja się nie zaktualizowała. Dzień dobry, mogę prosić o kod odbioru?
pięć pięć dwa cztery.
Proszę bardzo. Każda dostawa musi być potwierdzona pinem. Nie wspominałem wam o tym. No i dwie klatki obok. Czy zdążymy? Jest. Dzień dobry. Poproszę o PIN. W S M S-ie powinien być albo w e-mailu. Jest opcja dostawy bez kodu. Zobaczymy, co tu się wyświetli. Dobrze, dziękuję. Dobra, udało się dostarczyć. Pierwszy raz miałem taką sytuację, że dostawa bez pinu, a już jeździłem dwa dni wcześniej na tej aplikacji, żeby przetestować, czy jest w ogóle sens na niej pracować. W plecaku mam dwie przesyłki. Jedną muszę dostarczyć w ciągu czterdziestu pięciu minut, drugą w ciągu godziny, ale jeszcze mam do odebrania dwie przesyłki, także jedziemy najpierw po odbiór tych dwóch przesyłek i potem najwyżej tamtą czterdziestopięciominutową spróbuję dostarczyć.
Jak się spóźnię, to się ta przesyłka nie doliczy do bonusa. Ja jestem już w galerii. Hebe jest na piętrze pierwszym. Przepraszam, na zerowym, nie na pierwszym. Byłem tutaj kilka dni temu i szukałem na piętrze minus jeden. Właśnie dobrze, że przed nagrywaniem zrobiłem sobie dwa dni pracy na tej apce, żeby oszczędzić wam takiego <laughs> widoku szukania mojego niezaradnego lokali. Dzień dobry. Jak coś, to mam dwie paczki do odbioru ekspresowe.
Mam jedną, tylko tam chyba przez przypadek się dwa razy zlecenie zrobiło.
Dobrze, to ja to odbiorę, a to jakoś zgłoszę, tak?
Mhm.
Czy pani to...
To ja to usunę.
Fajnie, bo w aplikacji jest możliwość właśnie zgłoszenia takiej sytuacji. Już zgłosiłem, przesyłka odpięta. I jeszcze wam nie powiedziałem, że paczki w Express Delivery są podzielone na trzy kategorie. S, M oraz L. S to są takie najmniejsze w foliopakach do dziesięciu kilo max. Później są M-ki, typowo takie w kartonach do piętnastu kilo i największe to już jakieś bardzo duże kartony do trzydziestu kilo. Dzwonię do klienta, bo nie wiem, gdzie ma być dostawa.
Tak, słucham?
Dzień dobry, dostawca. Ja mam dla pani paczkę z Hebe.
Dobra, idę. To proszę wejść do środka, ja już schodzę.
Paczka dostarczona, jadę już na Tęczową do dostarczenia dwadzieścia dwie minuty. I mam jeszcze kolejną paczkę do dostarczenia trzydzieści osiem i tam mam chyba jeszcze jakieś do odebrania. Także z tym dostarczeniem na czas może być różnie dzisiaj. A jeśli nie dostarczę na czas, no to bonusa nie zarobię. Powiem wam jeszcze o wynagrodzeniu w apce, jak to wygląda. Nie jest to tak liczone jak w apkach od dostaw jedzenia, jest trochę inaczej. W Express Delivery jest stała opłata piętnaście złotych netto za kurs do sześciu kilometrów mniej więcej. Przy dłuższych kursach troszkę jest więcej płatne. Złoty coś za kilometr, nie wiem. Ja się skupiam na takich kursach właśnie do sześciu kilometrów. Ale chyba dzisiaj jedno zlecenie podjąłem. Takie za chyba osiemnaście złotych. To dopiero będę wiedział, jak już dostarczę zamówienia i będę widział rozliczenie. Dzień dobry, potrzebuję kod odbioru.
Dwa dziewięć pięć trzy.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jestem z siebie dumny. Dostarczona paczka na czas. Zakładałem, że ona będzie opóźniona. Patrzę teraz na moje, na moją listę zleceń. Co tu mam? Mam jedną paczkę jeszcze do dostarczenia na Piękną. Zostało dwadzieścia siedem minut. I mam też jedną paczkę również na Piękną, na dostawę, ale muszę ją wcześniej odebrać z Borowskiej. I również jest dwadzieścia siedem minut na dostawę, a to jest wszystko po drodze, także jedziemy na Borowską do Hebe. dwanaście minut, około czterech kilometrów do sklepu, czyli będziemy mieć jeszcze kilkanaście minut na dostawę. No teoretycznie powinno się udać, trzymajcie kciuki. Do dostawy trzynaście minut. Jest tu ktoś z obsługi w ogóle? Wszystkie panie zajęte. Dziękuję bardzo. Do klienta mam sześć minut, półtora kilometra, a na dostawę, już wam mówię, osiem minut, także będę na styk. Wątpię, żebym zdążył. Musiałbym naprawdę tutaj przyspieszyć.
Jestem już na skrzyżowaniu. Zostało mi cztery minuty na dojechanie, a na dostawę mam sześć minut, także minutkę zyskałem i szansa się tli. W międzyczasie przyjąłem dwa kolejne odbiory. Podjechałem, podjechałem i teraz, kurczę, rebus. Aby ten kod był poprawny. No, otwarta jest furtka. Ech, ja zamiast sprawdzić, czy otwarta furtka, to chyba tutaj. Jak nie tutaj, to będzie kolejny skręt. Yy, tu jest... Tak, to jest kolejny. Dobra. Trzeba troszkę podbiec. Ej, no kurde, gdzie jest to wejście? Nie, to jest D. Ja pierdzielę, to jest C. Tam jest E. Ja pierdzielę. Musi tutaj być. Ja jeszcze tak nie miałem, żebym biegał z dostawami. Żebym chociaż to pierwsze dostarczył na czas. Mam dwie minuty, pokazuję jabłka. Nie wiem, które piętro. Dzień dobry, mogę prosić o kod?
osiemnaście dwadzieścia osiem.
Tak, to dla pani. Miłego dnia, do widzenia. Drugiego zamówienia mi dostarcza na czas. Również mam, o teraz minutę pokazuję. A to jest budynek dalej. Kurczę, minuta. Jakbym się spóźnił pięć minut, dziesięć, to by tak nie bolało jak minutę.
Halo?
Dzień dobry, Hebe, dostawa.
Słucham?
Kurier, dostawa.
Proszę.
Dzień dobry, mogę prosić o kod odbioru? W S M S-ie jest.
Ja nie zamawiałem z Wolta na pewno.
Nie, nie, to jest Hebe.
Kurier Hebe, okej.
Proszę bardzo, miłego, do widzenia. Mam sześć zamówień zrobionych, jedno dostarczyłem po czasie, więc do bonusa jeszcze brakuje mi jednego. Jesteśmy we Wrocławiu, Hebe jest tuż za rogiem. Też tutaj szukałem, straciłem pięć minut na znalezienie, ale już wiem, gdzie są. Ja już czuję się jak kurier Hebe po prostu. Ten odcinek powinien się nazywać Kurier Hebe dostarcza kosmetyki. Dzień dobry, ja mam paczkę ekspresową na Kamienną do odebrania.
Na Kamienną?
Tak, dziękuję bardzo. Ile tu mamy do pokonania? Dwa kilometry dziewięć minut. Muszę skręcić w prawo. Myślałem, żeby tam się wciąć na początek, ale stoją autobusy duże, autokary. Nie ma miejsca. Żadnego centymetra nawet. O, jaki sprytny pan sobie znalazł miejsce na przejście. Mijają dwie godziny, jak już jeżdżę. Mam za sobą sześć zamówień zrobionych. Jadę z siódmym. Potem będę odbierał ósme.
Ciekawe, czy do dwunastu dobiję, bo chodzi o to, że na giełdzie nie ma teraz żadnych zamówień wolnych do odebrania. Wiecie, możliwe, że mam jakiegoś shadowbana, bo już trzeci raz mi powiadomienie dzwoni w telefonie, że są nowe zlecenia, a jak wchodzę na giełdę, próbuję odświeżyć, to się wyświetla brak zleceń. Może przez tą paczkę, co ją dostarczyłem dwie minutki po czasie. I teraz system wstrzymał możliwość bukowania zamówień przeze mnie do momentu, aż dostarczę wszystkie zamówienia. Nie wiem. Pewnie to takie moje wymysły są. No i znów dzwoni. Nowe zlecenie na giełdzie. Pojawiło się nowe zlecenie. To zobaczmy. Jest, faktycznie pojawiło się. Z cholera na Stalową wziąć. Weźmiemy. Dzień dobry, ja mam paczkę Hebe. Potrzebuję kod odbioru.
Dwadzieścia cztery.
Proszę bardzo. Miłego dnia. Do widzenia. Co jest fajnego w dostawach na Xpress Delivery, że wszystkie przesyłki są już przygotowane, gotowe do odbioru, że jak wchodzą na giełdę, to wiadomo, że tylko przyjadę, odbiorę i mogę szybko dostarczyć. I jeszcze jedna rzecz jest fajna, że mamy dwie godziny na dostawę od momentu przyjęcia zamówienia w aplikacji, także można sobie zaplanować fajnie trasę, dobrać inne punkty odbioru i dostawy, tak jak to zrobiłem dzisiaj rano w domu. Tylko widzicie, no spóźniłem się na końcu o minutkę i byłem spóźniony, no. Jesteśmy w centrum handlowym Borek. Nie odbierałem jeszcze chyba stąd. Plan sklepu, wow. Gdzie jest? Aha, to jest w ogóle plan sklepu spożywczego. To nie jest plan centrum handlowego. Ale mam ponad godzinę na dostawę. Dokładnie godzinę czterdzieści trzy minutki. Tylko druga paczka z Oławskiej. Już troszkę krótszy czas, bo pięćdziesiąt pięć minut. I po tej dostawie bieżącej muszę jechać do rynku. Dobra, mam Hebe daleko od wejścia. Następnym razem będę musiał podjechać pod drugie wejście, ale to następnym razem, jak będzie taka okazja. Dziękuję bardzo. I tak myślę, że to już kolejny raz, jak jeżdżę w tej apce, że zamówień z rana jest bardzo dużo i im bliżej już popołudnia, tym nie wiem, coraz mniej tych zamówień, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. Poranne to są jakieś zaległości z dnia poprzedniego, czy po prostu tak klienci zamawiają rano. Bo jeśli tak, to znaczy, że ta praca jest najlepsza w godzinach wczesnoporannych. Nie wiem, od której apka działa. Możliwe, że od ósmej. To trzeba będzie wszystko sprawdzić, przetestować, przeanalizować i zdecyduję, czy będę jeździł z rana na tej apce, a na przykład popołudniami w dostawach jedzenia. Bo jeśli miałoby być przez cały dzień tak jak w tej chwili, że jedno zamówienie odbieram, później muszę jechać gdzieś po drugie dwa kilometry, Po trzecie trzy i to też są odstępy jeszcze czasowe dodatkowo. To tak średnio by to się kalkulowało. Godzinówka byłaby marna, a tutaj przed południem jak wyjechałem miałem wiele zamówień do odbioru. Ale zobaczymy pod koniec. Wszystko zsumuję, wszystkie bonusy jakie uzyskam i, i sprawdzimy Express Delivery. Znów miałem powiadomienie, że, że jest zamówienie i zniknęło. Kurczę, przyjechałem pod Pineskę, tutaj chyba zły adres jest. Zaraz, jaki to jest adres? Aha, dobra. Możliwe, że to jest kolejny budynek. Oczywiście Maps mi muszę moją ulubioną apkę odpalić. Tak jest. Dzień dobry, potrzebuję kod odbioru. Miłego dnia, do widzenia. Zostały czterdzieści trzy minuty na dostawę zamówienia kolejnego, a nie tak dawno były dwie godziny. Czyli widzicie, jak ten czas leci, jak szalony. Czyli nawet jak się bierze zamówienie z dwugodzinnym wyprzedzeniem, to trzeba mieć na uwadze, że wpadną inne zamówienia bliżej gdzieś po drodze i tamto zamówienie musi być przesunięte na późniejszą porę dostawy. I tę apkę odróżnia właśnie to, że tu musimy myśleć, a w dostawach jedzenia apka za nas po prostu myśli, analizuje i podsuwa nam zamówienia odpowiednie. A tutaj mamy szwedzki stół i bierzemy co chcemy. Przed chwilą spotkałem dostawcę z Liska na skuterze. Okazał się moim widzem. Powiedział, że zaczął jeździć na dostawach na skuterze. Także pozdrawiam. A ja uderzam do kas po odbiór paczuszki. Dzień dobry, zachodnia, tak?
Mhm. Numer poproszę.
cztery sześć. Dziękuję. Pani musiała zweryfikować numer paczki, czyli może mieli przygody z zaginięciem paczek. Na bazarku Express Delivery cisza, żadnych zamówień, nawet takich bardzo długich, niekorzystnych finansowo, po prostu zero. Możliwe, że w godzinach wieczornych coś się rusza, jak klienci wracają do domu i jeszcze mogą zamówić z dostawą tego samego dnia. W ogóle nie popatrzyłem w aplikacji, do kiedy klienci mogą zamawiać takie paczki. Oj, zobaczcie, po prawej stronie dwa samochody zostały upolowane przez Straż Miejską. Blokady na koła. Jedno i drugie. Kur, ciekawe jaka tam jest opłata za <laughs> taki postój. Stówkę, dwie stówki? Bo jeżeli pięć dych, to się opłaca. Dobra, wszystko fajnie, ale gdzie są schody do góry? Dzień dobry, ja mam przesyłkę Hebe, tylko potrzebuję jeszcze kod odbioru.
Czterdzieści siedem.
Zamówień nie ma nowych. Jeździłem równe trzy godziny, zrobiłem dziewięć zamówień. Wyszło sto siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt razem z bonusem trzydziestozłotowym za sześć zamówień zrobionych. Mam nadzieję, że odcinek taki inny podobał Wam się. Jak chcecie ich więcej, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja z Wami się widzę w kolejnym odcinku. Nara.